Jest taka gra, która w ciągu kilku miesięcy podbiła całego Robloxa i w szybkim tempie stała się najpopularniejszą grą nie tylko na Robloxie, ale i na całym świecie i przekroczyła wszystkie rekordy. Mowa tu o Grow a Garden. Ale według wielu też aktualnie ta gra zaczyna umierać. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się, na czym polega ta gra, dlaczego stała się tak popularna i czy naprawdę umiera. Cofnijmy się do 26 marca 2025 roku, czyli stosunkowo nie tak dawno, zwyczajny dzień jak wszystkie inne na Robloxie, ale w tym dniu wyszła jedna gra, która wkrótce miała zawładnąć Robloxem. Grow a Garden. To gra, w której zadaniem gracza jest rozwijanie własnego ogrodu. W grze mamy masę roślin, które możemy kupować za szeklesy, grową walutę, którą zarabiamy właśnie sadząc i sprzedając nasze rośliny. W grze możemy też uświadczyć pety, które pomagały nam w rozwoju naszego ogrodu. Gra jest bardzo prosta w swoich założeniach i to, jak widać, zadziałało. Początkowo nic nie zwiastowało tak wielkiego boomu, jaki miał nadejść. Gdzieś około przełomu kwietnia i maja Grow a Garden wybuchło. Dziesiątek tysięcy graczy, jakie w tą grę grało, zrobiło się nagle kilka milionów. Grow a Garden w tamtym momencie było totalnie na topie. Co chwilę biło rekordy graczy i gra była na ustach wszystkich. Powstawało masę filmików na YouTubie i masa artykułów w mediach o tym, że ta gra bije niesamowite rekordy. I w końcu w sierpniu przy słynnej bitwie na Admin Abuse ze Steal a Brainrot Grow a Garden udało się zdobyć 22 miliony graczy. Jest to rekord, który nie tylko zapisał się w historii Robloxa, ale i też w historii wszystkich gier. Żadna inna gra nie miała jednocześnie tyle samo graczy co Grow a Garden. Wszystko wydawało się iść bardzo dobrze i po myśli twórców Grow a Garden, ale nadszedł wrzesień i było można zauważyć drastyczny spadek graczy. Na aktualizacjach coraz mniej graczy się pojawiało, gdy zawsze Grow a Garden gromadziło ogromną ilość graczy przy aktualizacjach i bił rekordy. A więc co się stało, że Grow a Garden zaczął tracić graczy? Zanim ci to powiem, proszę szybko o to, żebyś zostawił łapkę w górę i subika, bo mi to pomaga w dalszym rozwoju kanału. Powodów jest wiele. Jednym z nich jest na pewno to, że wielu graczy powróciło do szkoły, więc nie mieli aż tyle czasu, żeby móc grać w gry. Następny powód to bardzo podobne aktualizacje i admin abuse'y. Gracze narzekali, że update'y stały się bardzo podobne do siebie, przez co gra stała się monotonna, bo nie wprowadzała nowej zawartości. To jest bardzo ważne, żeby gra mogła utrzymać graczy. Z tym wiąże się kolejny powód, czyli znudzenie graczy grą. Grow a Garden było na topie przez kilka miesięcy i osoby grające w tą grę zdążyły już dawno wymaksować swoje ogrody, zdobyć dobre pety i tak dalej. I po prostu znudzili się tą grą, bo co mają dalej w niej robić? I ostatni powód to silna konkurencja. W Robloxie w międzyczasie pojawiło się kilka innych również popularnych gier, takich jak 99 Nocy w lesie, Plants vs. Brainrots, czy choćby Steal a Brainrot, który nawet pobił rekord graczy Grow a Garden.
Czy Grow a Garden umarło? Nie do końca. Widać znaczny spadek graczy z powodów, które przed chwilą wymieniłem, ale gra nadal trzyma się solidnie. Gra w nią setki tysięcy osób jednocześnie, co i tak jest jednym z topowych wyników aktualnie na Robloxie. Ale nie wykluczam, że za jakiś czas gra faktycznie może umrzeć, jeśli tendencja spadkowa graczy się utrzyma. Wszystko zależy jedynie od twórców Grow a Garden i jak tą grę poprowadzą.